Mamy tutaj B M W trójeczkę, to co lubicie mega mocno, w wersji Cabrio. trzynaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt. E, z drugi, drugi właściciel. dwa tysiące dziesiąty rocznik, sześćdziesiąt pięć tysięcy benzyna, sto czterdzieści trzy konie. Tak sobie rzucimy na nią okiem, trzynaście tysięcy siedemset euro. Zobaczcie. W manualu przedni fotel wygląda całkiem ok. No szkoda, że nie ma właśnie wyświetlacza z nawigacją. Ale ogólnie ładna trója. Muszę przyznać, na tych LEDowych lampach ma zimowe opony. Lakier wygląda naprawdę ładnie. Są małe zarysowania tutaj na tylnym zderzaku, ale to chyba normalne. Tutaj w zasadzie też są. Ale był polerowany, to widać, ślady po polerce. Ale ogólnie wygląda ładnie. Takie B M W, zobaczcie. Kierownica całkiem nie tragicznie. Także taka trója, sprawdźcie. Tutaj mamy ciekawostkę. Octavia. Jestem ciekaw, czy to jest folia, czy to jest lakier. To jest lakier matowy w Allroadzie. No, ciekawy egzemplarz, powiem szczerze, z hakiem, mega porysowany tylny zderzak. Ale przejdźmy sobie i zobaczmy sobie, jak te auto wygląda z przodu, ile kosztuje. Octavia Scout Allroad. No ten mat, powiem szczerze, jest ciekawy. Nigdy nie widziałem chyba jeszcze takiej Octavii. jedenaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt, ale trzysta czterdzieści siedem tysięcy przejechane, dwa tysiące dziewiętnasty rocznik, sto osiemdziesiąt cztery konie. Także ten motor, który niestety lubi ciągnąć olej. Co my tutaj mamy? Mamy oryginalną szybę jeszcze z przodu. Lusterka są lekko zarysowane, jak wygląda w środku. Ma już tą nowszą nawigację, D S G cztery na cztery, fotele całkiem ok. Zobaczcie, jak wyglądają fotele, jak mogą wyglądać fotele po trzysta siedemdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Na kierownicy już widać wytarcia. Teraz jeszcze zobaczymy z drugiej strony, ale widać, że German Wrap jest, jest, jest oklejony folią samochód. Ale wyglądał naprawdę, po pierwsze jest chyba dobrze oklejony, zobaczcie. Na kantach naprawdę nie widać. Tutaj wszędzie też, tutaj widać teraz dopiero. Tutaj widać, że to jest folia. Zobaczcie sobie kierownicę, widzicie? Po kierownicy już ten przebieg widzimy, tak? Ale fajne autko.